Hej, z tej strony Wiqtor. W dzisiejszym odcinku postaram się omówić podłoża w Don't Starve Together, a więc zaczynamy. Pierwszym podłożem będzie cobblestone, nie znam jego polskiej nazwy, który, gdy się na nim będzie chodzić, będzie cię przyspieszał. Robi się go z jednego cutstone'a i dwóch flintów. Więc przechodzimy do następnego. Teraz następnym podłożem będzie drewniana podłoga, robiona z jednej deski. Ona za bardzo nic nie będzie robić, będzie tylko ładnie wyglądała, ale w końcu to jest dekoracja. Najbar- najlepiej wyglądać będzie w strefie ze skrzyniami albo z maszyną nauki. Następna podłoga to checkered flooring, robiona z jednego marmuru. Będzie dobrze wyglądać w kuchni. Dobrze, przechodzimy do następnej. Następna podłoga to carpeted flooring, którą robi się z jednej deski i jednego futra bawoła. Będzie ona ładnie wyglądać w strefie z ogniskiem. Można ją spotkać w, no, w tych miejscach z pomnikami, w miejscach z pomnikami lub mechanicznymi. Następna podłoga to będzie Lush Carpet. Robi się ją tak samo jak y, ostatnią, tylko jest fioletowa. Też będzie według mnie pasować do strefy z ogniskiem. Ale można ją, no bo jest bardzo wielofunkcyjna, jednym słowem. Teraz przechodzimy do następnej podłogi. A raczej następnych trzech podłóg. To są to mozaiki, które kraftujemy z jednego marmuru. Jest, są trzy rodzaje mozaik. Fioletowa, niebieska i taka szara. Wszystkie kraftujemy z jednego marmuru. I przechodzimy teraz do ostatniej podłogi, a jest nią Scaled Flooring. Dokładnie nie wiem, co ona robi, bo jej jeszcze nie wykorzystywałem, ale robi się ją z łuski muchosmoka i jednego szlifowanego kamienia. Mam nadzieję, że na mój odcinek się Wam podobał i zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Pozdrawiam, Wiqtor.